Dzień dobry Państwu, Piotr Wędołowski, Skład Wina i Oliwy Appellation. To już siedem lat, jak dostarczamy Państwu wspaniałe wina. I z tej okazji mamy dla Was urodzinowy zestaw win. A w nim Bortolin Zan. To jest Valdobbiadene D O C G, bez dodatku siarczynów. Bardzo eleganckie wino musujące, ze szczepu Glera oczywiście. Wyczuwalne są tu aromaty kwiatów, e, akacji, jabłek. Ja również wyczuwam nuty migdałów, nieco wanilii. Wino jest zrównoważone, o gęstej strukturze. Dobre jako aperitif, do dań z kurczaka, sałatek i owoców morza. I kolejne moje ulubione Pecorello tysiąc osiemset czterdzieści pięć, a w zasadzie Ippolito tysiąc osiemset czterdzieści pięć z Kalabrii. E, wino aromatyczne, bukiet jest złożony i tutaj wyczuwalne są nuty brzoskwiń, moreli, melona, jabłka, trochę nut mineralnych, trawiastych. Do czego? Do ryb, do owoców morza, potraw wegetariańskich, ale także podobnie jak jego kuzyn Pecorino, świetne do dań azjatyckich i do sushi. Kolejne wino z Colefrisio to już jest Abruzja. Wino Falangina, również mocno aromatyczne. Wyczuwalne są tu nocy mocne aromaty brzoskwini, aromaty gruszki, żółtego jabłka. Wyczuwalne są też nuty cytrusowe i owoców egzotycznych. Do czego będą dobre? Do pasty, do warzyw, do przekąsek, do kiełbas i szynek. Dalej idziemy w stronę czerwonych win. Wina, którego wielu naszym klientom nie trzeba przedstawiać, to jest Lignum Vitis Frappato Shiraz z Sycylii, o wybitnie południowym charakterze. Wyczuwalne są tu nuty suszonych śliwek, wiśni, czekolady, wanilii, resztkowa słodycz przypominająca inne południowe wino Primitivo. Ja bym zaserwował je do dań z grilla, do mięs, w sosach, do długo dojrzewających serów. I co my mamy dalej? Długo oczekiwane, długo oczekiwane Unio Perlat Syrah z apelacji Montsant. Wino z Katalonii. Wyczuwalne są tu nuty aromaty, wiśni, mm, śliwki, czarnej porzeczki, jako że to syrak, więc mamy trochę też pieprzu, czy, a, a że leżakowało w beczce, to i czekolady, tytoniu.
Dobrze jest zrównoważone, z aksamitnymi, wyczuwalnymi taninami i pikantnym finiszem. No i ja bym je zaserwował do czerwonych mięs, do mięs duszonych. No i dalej fantastyczne wino Rocca di Frassinello, Ornello z Maremma Toscana. Rocca di Frassinello to taki joint venture dwóch wybitnych firm, włoskiej Castellare i Chateau Lafite Rothschild. E, tutaj mamy kupaż Syracha, mm, Sangioveto, Cabernet Sauvignon, Merlot. E, wino leżakuje dziesięć miesięcy w beczce z francuskiego dębu. E, przez to jest niezwykle złożone, eleganckie, o aromatach czarnych, ciemnych owoców, owoców leśnych. E, będzie tu i czarna porzeczka, i śliwki, pieprz. E, wyczuwalne jest, y, wyczuwalne nuty dębowe, czekolady, nuty pudełka cygar, odrobina wanilii, również nuty ziemiste, jakaś skóra, grzyby, em, również nuty balsamiczne. Do czego? No przede wszystkim do czerwonych mięs, do wołowiny, do jagnięciny, do baranka i długo dojrzewających serów jak pecorino romano, parmigiano, grana padano. I życzę Państwu wspaniałego degustowania tych win.